3. Już. I witamy w dziewiątym odcinku elimsixmaciek2012. Co? Będziemy dokończyć Minecraft, udostępnię ekran, tylko najpierw sobie coś. Dobrze. Udostępnię ekran tylko.
Ej, pamiętaj, ja nie mogę.
Ale ja udostępnię ekran z Googlem.
A, dobra.
Nie będziemy dzisiaj grać, jutro możemy. Jutro mój kolega może, że znowu. I tutaj Minecraft. Quiz. Dan don don don.
Ej, po angielsku?
Some quick.
Ej, zobacz, co jest na dole. Takie mega fajne.
Nigdy, przenigdy w Minecraft nie. Czy odważysz się za... Nie, co to jest? A! A który mam wziąć? Ten? Ten? Nie, ten.
O te pierwsze, te z... gdzie oni walczą. O te.
Ale nie, bo to jest głosowanie. Moby!
Rozpocznij quiz.
Lile. Ej, gdzie jest ten quiz?
Ludziska quizu. Halo? Czy jest quiz?
Tak. Dobra. To będziemy mówić tylko o Minecrafcie.
Jest? Dobra, a o jakim Minecraft Edition, Java czy Bedrock?
Normalny.
Dobrze, czyli Bedrock.
O, no to oczy. No to mów.
Numer 1. W Bedrocku trzeba zawsze mieć, jak jesteś na survivalu, miecyk.
Dobre rzeczy, dobre itemy.
No i też miecyk.
No właśnie.
Miau.
I trzeba zabić czarownicę.
Tak, no bo wtedy można zrobić, no bo wtedy można dostać patyk od niej.
A po co ci patyk? Przecież sam możesz zrobić patyk.
Ja wiem, ale kiedyś, kiedy ja zabiłam czarownicę na survivalu, to dostałam od niej głupi patyk.
Po co ci patyk?
Sam nie wiem.
Przecież sam możesz go zrobić.
Chciało miksturkę.
No właśnie. To do widzenia w następnym odcinku.
Ej, kurczę, to jest za mały odcinek.
Nie, już trwa 10 minut.
Nasz call nawet nie trwa 10 minut.
Trwa? On trwa 11.
Bardzo śmieszne.
Tak.
On trwa
Do widzenia, proszę Państwa. Dobra, trwa 4 minuty nasz ten.
6, gościu, 6.
Tak. A nasz odcinek już 4. Do widzenia.
Do widzenia.